Który już ma co najmniej cztery punkciki, a teraz Oli Młotka. Popatrzmy. W pierwszej serii dobrze, sto dwadzieścia siedem metrów. Oj, teraz ciutkę gorzej będzie. Ale będą dwa punkty. Dokładnie. Ruś. Jest Jaruś. Walczy dzisiaj o podium. I chyba będzie to podium. Tak jest, pokonał Bora Paulowcicia. sto trzydzieści siedem metrów, a więc ma to podium Arek. Gratulacje. A teraz Manuel Fettner. Czy będzie kolejna petarda Fettnera? Uwaga. No, troszeczkę zabraknie. Troszeczkę Fettnerowi zabrakło. To jest dobry skok. Będzie w czołowej dziesiątce Manuel Fettner. Nie ma po prostu tutaj żadnych wątpliwości. Nie ma żadnych wątpliwości, że Manuel Fettner skoczył ładnie. To była petarda i będzie w czołowej dziesiątce. To był naprawdę dobry konkurs, dobry dzień Fettnera. No ale jest piąty, sto trzydzieści pięć i pół metra. Jest piąty, więc będzie dzisiaj w najgorszym wypadku na miejscu ósmym. A teraz ożywiły się fińskie trybuny. Niko Kytosaho. Trzeci po pierwszej serii, sto trzydzieści osiem metrów. Fantazja. Abstrakcja, chciałoby się powiedzieć, ale on naprawdę jest w dobrej formie, ale no właśnie, no podium. No jest wielka, ogromna presja na tym zawodniku. To jest naprawdę ogromna presja. Warunków tutaj no złych nie mamy. Wiatr w końcu wieje fajnie. Na drugą serię się uspokoił wraz z biegiem czasu. No aczkolwiek no tutaj zadziała pewnie psychika Niko Kytosaho. Jeśli ma mocną psychikę, to w czołowej dziesiątce ma szansę skończyć, bo na podium to raczej no wielka abstrakcja by się musiała stać, by znowu powtórzył sto trzydzieści osiem metrów. Ale tak czołowa dziesiątka, Niko, czołowa dziesiątka, fajnie będzie. Niko Kytosaho... Nie wiem. No to chyba nie będzie czołowa dziesiątka jednak. No nie. Ajajaj, wypadnie z czołowej dziesiątki chyba Niko, niestety. Bardzo dobry konkurs. Udany konkurs dla Niko Kytosaho, nie ma wątpliwości. Będzie wysoko, ale czołowa dziesiątka... Nie. No nie. Wiedziałem, wiedziałem. Wypada, no cóż, wypada z czołowej dziesiątki. Będzie bardzo wysoko. Będzie w najgorszym wypadku czternasty. Ale czołowa dziesiątka to nie jest, niestety, dla Niko Kytosaho. Szkoda. Szkoda, szkoda i jeszcze raz szkoda dla tego biednego Fina.
Mógł chociaż w czołowej dziesiątce skończyć. Jak już miał spaść, to chociaż na miejsce ósme. Ale jest dwunasty, no cóż. Ale takie są skoki, no i trzeba się z tym pogodzić. Na pewno dla niego ważne, udany dzień, osiemnaście punktów sobie zdobędzie. Więc i tak mimo wszystko nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem, że nie będzie Kytosaho w czołowej dziesiątce, bo to, że to jest dla niego naprawdę udany konkurs, to, to po prostu widzimy po jego miejscu, że to jest naprawdę udany dzień. No i w sumie skoki też bardzo ładne dla Niko Kytosaho, zdecydowanie jeden z najlepszych konkursów w karierze. Ale proszę Państwa, Antti Aalto już w swojej karierze wygrywał. Więc tutaj nie ma o czym mówić. Tutaj jest mocna psychika. Tutaj jest zawodnik, który doświadczenie z podium już ma. Więc leci Aalto. No i mówiłem. Antti Aalto po prostu robi swoje. Antti Aalto się nie boi. Antti Aalto już stawał na podium, on już wygrywał konkursy, on już wie, jak to wszystko niwelować. No i Antti Aalto po prostu dokonał swojego i w najgorszym wypadku będzie dzisiaj drugi. Ponieważ będzie w tym momencie pierwszy, sto trzydzieści sześć metrów, ale uwaga, no. Wielki Laniszek wraca. Wielki Laniszek wraca i chyba musi ustąpić Antti Aalto tym razem. Nie będzie trzeciej wygranej w karierze. Tak jest! Ależ ustępuje Laniszek! Laniszek! Hu, hu, hu. Jezus Maria, Laniszek! O mój Boże! sto czterdzieści trzy i pół metra, trzysta jedenaście punktów nota. Uuu, lu, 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 lu. Nie, nie rekord skoczni, rekord ma Maciek trzy osiem trzy dziewięć, sto czterdzieści sześć metrów, ale to był naprawdę kapitalny skok Laniszka, no nie ma słów. Nie ma słów, by powiedzieć, co dzisiaj Laniszek zrobił z tym Kuusamo. On po prostu zjadł Kuusamo, potem wypluł Kuusamo, znowu zjadł Kuusamo, wypluł Kuusamo i znowu zjadł Kuusamo. A teraz Andrzeju, Andrzeju, rety, rety, jeju, nasz pierwszy z trzech Polaków. Dzisiaj trzech Polaków zobaczymy w tej drugiej serii, także to nas cieszy. Andrzeju, Andrzeju, dwudziesty piąty byłeś. Fruń jak najdalej.
Dobrze. Brawo! Pięknie Stękała, no gratulacje Andrzeju. Naprawdę dobrze wygląda Andrzej Stękała na początku sezonu, cieszy nas ten fakt. Andrzeja Stękały, sto dwadzieścia sześć metrów. To już nie jest ten Stękała, który pod koniec sezonu nie miał formy. To już jest nasz Andrzej Stękała, który formę znowu ma. Oj, tutaj wiaterek już troszkę mocniejszy w plecy dla Oliego Młotki niestety. I uuu, no Młotka już sobie nie poradził w tym wietrze. sto czternaście metrów spada na dopiero jedenastą pozycję. No będzie miał pięć punktów, ale... No niestety. No niestety posypał się w tej drugiej serii, bo nie miał z czego odlecieć. Ale czy na długo? No właśnie, dlatego powiedziałem róbcie screeny, bo to wcale długo nie musi potrwać. Skacze Jakub Wolny. I frunie, doleciał. Jest drugi sto trzydzieści trzy i pół metra, także już tutaj mamy Jakuba na miejscu drugim, a teraz nie ma tragedii, a teraz uwaga, Stefan Kraft, piąty o pierwszej serii, sto trzydzieści jeden i pół metra. Oj, będzie ładnie. Będzie ładnie, ale czy pierwszy wątpię. Trzeci sto trzydzieści jeden metrów, a więc nie przebije Orzecha, nie przebije Lindvika. Marka tylko sześćdziesiąt przebił. No a teraz Kamilu Stoch. Czwarty po pierwszej serii Kamil. I gdzie to Kamil wyląduje? Wspaniale! Wspaniale, kapitalnie! Wspaniale i kapitalnie, Kamil! Coś wspaniałego, coś niesamowitego. Kamil Stoch. sto trzydzieści osiem i pół metra. Chyba wygra konkurs. Ewentualnie Antti Aalto go tylko pokona. Coś tak nie wierzę, by Bor Pavlovčić miał tam... No, no, no dobra, nie skreślajmy, nie skreślajmy, bo jeszcze się tutaj mm, zdziwimy. A tu Bor leci sto czterdzieści. No nie, no nie ma, no nie będzie Bora. Drugi! Ja pierniczę, Bor chyba znowu będzie czwarty. Co za pech Bora Pavlovčicia. Dosłownie Bor Pavlovčić może być dwa razy czwarty w Kuusamo. Dwa razy poza podium. Oj, oj, oj. Chyba że no właśnie.
Marinus Kraus. Drugi po pierwszej serii. Niesamowite. Niesamowite rzeczy się dzieją. Czy wytrzyma? Czy nawiąże do swojej złotej ery Marinus Kraus? trzydziestojednoletni reprezentant Niemiec, bardzo doświadczony. No nie wiem. Trzeci. sto dwadzieścia dziewięć i pół, czyli Bor na podium jednak. Bor na podium jednak, a Kraus może skończyć jednak czwarty. Może jednak Kraus skończyć czwarty. Stoch już na pewno drugi jest. Bor trzeci. No Kraus no raczej tutaj skończy czwarty dzisiaj niestety. Bo teraz skacze ten jeden wielki, niepowtarzalny Antti Aalto. Reprezentant Finlandii. Wielki Antti Aalto, który ma mocną psychikę. Leci Aalto, o Jezu. Ale co, co to się stanęło? Czyżby jednak nie wytrzymał psychicznie dzisiaj? Wczoraj dał radę. Czemu dzisiaj nie dał rady? Kraus na podium. Antti Aalto, no cóż. E... Nie wiadomo, co się z nim stało. Boże, szesnasty! Ale że aż dopiero na szesnaste miejsce spadł. Zresztą nie, mogło być dwunaste, trzynaste, ale dopiero szesnasty. O Jezu. No co nie zmienia faktu, no piętnaście punktów będzie, ale chłopca z pierwszego na szesnaste spadł.